Wacław Sieroszewski. W szponach każda łapka w górę to sygnał, że warto tworzyć kolejne odcinki. Rozdział 20. Niespodzianie pewnego dnia, gdy stojąc pod piecem, mocował się z trawiącym go zniechęceniem i smutkiem, drzwi otwarły się i wachmistrz żandarmski Rondel poprosił go grzecznie. Proszę pana, pójdziemy. Niech pan nie bierze czapki i paltota. Pójdziemy tu blisko, dodał, widząc, że Józef zamierza się ubierać. Poruszony tą niezwykłą okolicznością i tonem głosu żandarma, Józef poszedł pośpiesznie za brzęczącym ostrogami przewodnikiem. Zeszli na dół po schodach, znaleźli się w tym małym korytarzyku, przylegającym wprost do kancelarii, w którym już raz był Józef w początkach swego pobytu w Dixteng Pawilonie. Uderzyło go tym razem, że u drzwi każdej tam celi stoi żołnierz z najeżonym bagnetem i oka nie spuszcza z otwartego do celi okienka. Żandarm dyżurny już czekał na Józefa przy jednych drzwiach i odemknął je natychmiast. Młody więzień zatrzymał się na progu i zawahał. Pośrodku celi stał naprzeciw niego jakiś nicznajomy mężczyzna z ciemną, ospowatą twarzą, włosami w nieładzie, z przejmującym spojrzeniem czarnych oczu. Zobaczywszy Józefa, wyciągnął zaraz rękę i uśmiechnął się doń. Aha, przyszliście, towarzyszu! Bóg wam zapłać! Chodźcie, chodźcie, to niedługo. Piorun, przypomniał sobie nagle Józef. Tak, tak, piorun. Poznaliście? Hen? Chodźcie bliżej, siadajcie. Może herbaty, jeszcze ciepła. Jakże się stało? Jakże oni pozwolili? Nie wiem, ale pozwolili. Każdy prosił, co chciał, więc go prosiłem o jaką żywą duszę, bo mi ciężko samemu. A że nikogo tu nie znałem prócz was, więc wymieniłem wasze nazwisko. Nie gniewajcie się, przecież to niedługo. Józef obejrzał się na zamknięte już drzwi celi. Jak to niedługo? Wypuszczają was? A juści, uśmiechnął się krzywo, wypuszczają. Wolnym będę niedługo, obywatelem rajskim. Żaden żandarm mi już nic nie zrobi. Ale widzę, wy tam nic nie wiecie. Nie stukacie wcale do siebie, czy co? To nie wiecie, że do piachu idę? O sądzie nic wam nie wiadomo? Józef zadrżał. Owszem, odrzekł z bielałymi ustami. O sądzie wiedziałem, ale tam o was nie mówiono. Jak to nie mówiono? Byłem w spisie, nawet w gazetach stało o mnie i dużo nawet. Pokazywał mi adwokat, Walenty Przepiórkowski, Walenty Przepiórkowski. Tak, tak, to właśnie ja, bo Kolenda to nie moje nazwisko, a tylko miałem jakiś czas taki lewy pasek. To samo Musiałowski. A Piorun to już wiecie, że to przezwisko. Walenty Przepiórkowski, malarz, prawda? Był, powtarzał Józef jak przez sen. A widzicie, teraz już nie ma żadnej wątpliwości. Prowok sukiennik wszystko im na czysto opowiedział.
Ach, gdybym ja wiedział, że to taka kanalia, dawno by on już po ziemi nie chodził. Okazja nieraz była. Sypiał ze mną pod jedną kołdrą, psia jego mać. Sam pierwszy nas od partii oderwał, pouczał, że nie z rządem wojować należy, nawet nie z kapitałem, bo to tylko piana, zewnętrzność, a grunt to ta inteligencja, co to nic nie robi, a wszystko ma, bo nam odbiera. Ona nawet gorsza od burżujów, mówił nam, bo bez tych inżynierów, doktorów, mecenasów, urzędników to burżuj by nam nic nie zrobił i rząd by w 905 roku już zdechł w ręku proletariatu. Tak mówił, jak z nut śpiewał. I na Rataja się powoływał, co przecież dawniej w centralnym PPS siedział, książki jego nam czytał. Każdemu słowu jego wierzyliśmy święcie, aż tu patrzcie, prowok. Och, gdybym go dostał. Dwa razy umrzeć gotówem, byłem go na 5 minut dopadł, bylem go na mgnienie oka miał na muszce bronka. Zgrzytnął zębami i dłonie potężne w powietrzu jak szpony zacisnął. Ale jakże się udało wam uzyskać pozwolenie na widzenie ze mną? Przerwał mu Józef. Mówiłem już, pytali każdego po zatwierdzeniu wyroku, czego chce. Rodziny nie mam, listów nie pisuję, papierosy kurzę tylko, mam ich dość, widzicie, starczy. Znów się gorzko uśmiechnął. Palicie, towarzyszu, bierzcie, obiad sobie kazałem dać, ale strach mnie ogarnął, jak mnie tu zamknęli. Zacząłem walić we drzwi. Zabijcie mnie zaraz, natychmiast, albo dajcie mi kogo. Więc przyszedł naczelnik, księdza ofiarował. Ale co ksiądz, podobno, że tu jest on podrobiony, taki sobie szpicel zwyczajny, przebrany w sutannę. Więc powiedziałem nie. Chciało mi się z jakąś czystą duszą pogadać z towarzyszem. Więc was wezwałem. Już mi nie żałujcie tych paru godzin. Co? Ależ nie, owszem. Rad jestem, jeżeli wam choć trochę pomóc mogę, odszepnął Józef, tłumiąc łzy. Bo widzicie, mówią o mnie bandyta, zbój, a wcale tak nie jest. Wcale ja bandytą nie jestem, mówił gorączkowo. Poszło to stąd, że mnie z partii wyleli, z PPS. Gorycz mnie zalała, bo czego ja dla partii nie robiłem, ileż to razy, gdy trzeba było łba nadstawiłem. Ostatnią kroplę krwi gotówem był oddać. I żeby za co, ale zupełnie za nic, za głupstwo. Sklep monopolowy bez rozkazu rozbiliśmy, dwóch soldatów przytem ułożyliśmy i stujasa, a w potrzebie byliśmy takiej, że już 2 dni nie jedliśmy i na bilet kolejowy nie było, a tropili nas jak psy, że kroku stąpić nie sposób było. Cóż mieliśmy robić? Mówiłem w komitecie. Oni swoje bez rozkazu? Musi być karność. Zgoda, będziecie mieć karność, ale nie będziecie mieć ludzi, odrzekłem. Dużo wtedy nas takich było.
Floty zabrakło w partii. Zwijali organizację, błąkaliśmy się jak bez duszy. Wiadomo, człowiek przyzwyczaił się, była partia, było skąd co się dowiedzieć, a tu nic. Ani rozkazu, ani zakazu. Wolni. Niektórzy szpiclami zostali z tej rozpaczy, inni się rozpili, ale ja nie mogłem. I wtedy trafił do nas ten sukiennik, jakoby świat człowiekowi oświecił. Poszło. Coś w sercu szeptało człowiekowi, że źle, ale skąd mógł wiedzieć, że się tak skończy? Prowok. Uważacie, towarzyszu, ten sam mistrz, ten nauczyciel, ten święty człowiek. Prowok. O Boże mój Boże, nie żal mi życia, ale mi żal, że tak na marne za prowockie słowa, za szpiegowskie pieniądze. Bo gdyby za partię to słuszna, tom przecie na to szedł, na to się gotował, na to złożyłem przysięgę. I czy z takim czołem ja bym teraz na sądzie stawał? Odpowiedziałbym im jak Okrzeja, jak Kopiś, jak baron, albo jak sam Mirecki. A tak co? Milczeć musiałem. Bandyta zbój. Tak mi tem oczy ten prokurator kłuł i nikt się za mną nie ujął. Nawet adwokat tylko przebaczenia winy prosił. A jakie moje winy? Niemowny jestem sam. Z tobą tak, towarzyszu, teraz gadam, bo to ostatnie. Ot rozdnieje, albo nawet i przed świtem wezmą mnie. I tyle zobaczę świata, co czerwonego pola za wrotami. I nawet krzyknąć sobie nie mogę. Niech żyje Polska, niech żyje PPS. Psia moja dola, psia, towarzyszu! A wszystko przez co? Przez te z partii wylanie. Lepiej by mnie wtedy od razu zabili. Mówił gorączkowo, bezładnie i niezmiernie szybko, jakby się bał, że mu nie dadzą dokończyć. Gawar milczał, oszołomiony tym wodospadem słów i uczuć. Co? Czy nie lepiej, żeby mnie wtedy zabito w pełni chwały, niźli żebym tak się mordował jak teraz, co mnie ze strykiem na szyi trzymają już 2 tygodnie? To po ludzku, co? Mówią, że nie miałem litości. A oni ją mają? A co narodu przez nich cierpi, co? A i teraz to oni mają litość, co? Przecież ja, towarzyszu, mam 23 lata. A może ja się chcę poprawić, może ja wszystko pragnę wynagrodzić, może ja poznałem swój błąd? A oni wtedy właśnie do piachu. Czy to tak dobrze, towarzyszu? Czy to tak sprawiedliwie? Jak tak, to ja nikogo wstydzić się nie potrzebuję. Ja ich, oni mnie. Kto mocniejszy, ten ma rację. Co nie? Psiekrwie, dranie, katy, co krew piją naszą. Podnosił głos, rozpalał się coraz więcej, włosy burzył na głowie i chodził szerokimi krokami po celi. Zapewne, bąkał wystraszony Józef, ale towarzyszu, opowiedzcie lepiej, jak to było od początku. Słyszałem coś dawniej, mówiono po Warszawie, że to na Złotej jakiś piorun manifestację całą od ataku żołnierzy wybawił. Czy to wy byliście, towarzyszu?
Skazany zatrzymał się, w szeroko otwartych, nawpół przytomnych jego oczach błysnęło nagle łagodne, prawie wesołe światełko. Tak, to ja byłem. Jakże to słyszeliście? Od kogo? Uśmiechnął się i wargę dolną z pewną dumą wysunął. A co? A bo źle było? Owszem, cuda o tem słyszałem, gdyż w tym domu, z którego rzucona była bomba, mieszkali rodzice mego kolegi i on z okna wszystko widział. Spod którego numeru? Spod 21. A widzicie, że nie, bo ja spod 20 numeru rzucałem. A było to tak, opowiem wam w szczególności. Wieczorem przychodzi do mnie towarzysz samuraj, który był u nas dziesiętnikiem i mówi, jutro rano u mnie zbiórka, mamy iść w ubezpieczenie pochodu z Żelaznej. Rozkaz, odpowiadam. W ubezpieczenie to w ubezpieczenie, jak każecie. Wy, towarzyszu Piorunie, pójdziecie z babką, znaczy z bombą, a za ochronę będziecie mieli srogiego. Rozkaz, towarzyszu. Odpowiadam. Ale i maszynę z sobą weźcie. Macie ją w domu czy na składzie? Mam ją przy sobie, odpowiadam. Wyjmuję z kieszeni i pokazuję. A miałem dobrego bronka, prawdziwego Belga. Nigdy mi się nie zaciął, nigdy nie sfałszował. Wyczyściłem go tegoż jeszcze dnia, naoliwiłem, chodził cicho, gładko jak flet. Zapasowe ładownice przyszykowałem, jużem nigdzie tego wieczoru nie chodził. Nam bekom nie wolno było przed sprawą nosa nigdzie pokazywać, a szczególniej Boże broń do kawiarni albo na piwo. Wyspałem się. Nazajutrz rano jestem w naznaczonym punkcie jak zegarek. Tam wydano nam rozkazy, podzielono na dwójki, na planie Warszawy wytknięto drogę pochodu i wyznaczono nam miejsca. Ruszamy. Srogi, prócz Bronka, wziął Mausera, a mnie na piersiach pod kamizelką powieszono jedwabny worek z nią. Ostrożnie, ostrzegał towarzysz samuraj, żeby nie potrącili cię, albo żebyś nie upadł. Mokre miejsce tylko po tobie zostanie, schylać się nie będzie po co. Z tłumem nie mieszać się. Pójdziecie od tej strony, od Marszałkowskiej. Rozumiesz, towarzyszu, choćby was kuszono i wołano, nie chodzić nigdzie. Nie wolno. Dopiero jak kozacy kupą ruszą, albo piechota pójdzie do ataku, przepuścić pierwszą małą kupkę i w samą gąszcz sołdacką walić pod nogi pierwszego szeregu nie górą. Pamiętajcie, słucham, towarzyszu, już kapuję, żeby ich draniów uśmiercić jak najwięcej, to wtedy i ci, co naprzód poszli, uciekną albo zgłupieją. Właśnie. Powiedziane. Z Bogiem. A potem zbiórka na Smolnej. Rozkaz. I wszystko poszło jak z płatka. Zajęliśmy posterunki, a tylko pochodu nie ma. Co się zejdzie trochę ludzi, to tyle tego jest, że jeden policjant rozpędzi. Już myśleliśmy, że nic nie będzie. Wtem od placu Witkowskiego pokazał się tłum większy i zaraz wśród policji ruch. Sunie rewirowy w stronę cyrkułu na Twardą, a naród za nim woła uhu, uhu. Zaczęli się gromadzić, towarzysz ogrodniczek wlazł na jakieś pudło i mowę do nich ognistą rżnie.
Japończyk dał nam znak, poszliśmy złotą wedle umowy. Puściuchno. W bramach tylko trochę ciekawych i z okien, gdzieniegdzie głowa wygląda, ale na ulicy nikoguśko. Cicho tak, aż straszno. Jeno od Żelaznej huczy, ale nic nie widać za rogiem. W drugiej stronie od Marszałkowskiej jeszcze puściej, a w głębi błękitnieje linia równa. Moskale, mówi Srogi, pośpieszaj, bo jeszcze nam bramę zamkną. O mało co się tak nie stało. Przychodzimy pod 23, a tam stróż już kluczem kręci. Naród z bramy wypędza, chce furtkę zamykać. Srogi go za mordę. Co ty taki a taki synu, myślisz sobie, rozporządzasz się jak komisarz, bo mi kazano, a wy co tu chcecie? No, no, nie za bardzo. Pofolguj, drabie jakiś. Naród też stanął po stronie Srogiego. Stróż spojrzał na niego spodełba i umilkł, poznał widać, z kim ma do czynienia. Wtedy Srogi wyjrzał na ulicę i mówi, idą. Ja nic nie widzę, do bramy nie wchodzę, bo tam tłum, furtki otwartej pilnuje Srogi, a ja stoję we wnęku bez ruchu jak szklany, boję się, żeby mnie kto nie dotknął. Ale słyszę coraz wyraźniej, że huczy, jakby szła chmura gradowa, że śpiewają. Nie mogłem wytrzymać, wysunąłem głowę. Widzę, czarne mrowie wyległo zza rogu Żelaznej i czerwony sztandar nad niem goreje jak płomień. Spojrzałem w drugą stronę, a tam też ruch. Z boku z Zielnej wyjechały poprzed piechotę kozunie. Stoję. Ha, co będzie? Jeżeli oni tam na tłum zaczekają, to trzeba będzie podejść bliżej, a wtedy mogą zabrać, bo widzę, że policja od bramy do bramy już chodzi. Wtem Srogi woła: czas! Do bramy! Chodźcie, towarzyszu. Więc zbliżam się. Srogi z bronkiem w ręku stróża za kołnierz trzyma. Dawaj klucze! A wy, ludzie, stąd odejdźcie na podwórze, na piętra, bo tu może być źle. Naród zaraz w tył chcieli krzyczeć, ale ich Srogi uspokoił i grzecznie poprosił, żeby spokojnie sobie poszli. Furtkę zaraz za mną zamknął i w samą porę, bo chwilę potem już policja była przy bramie. Kazali se otwierać, lecz nikt im nie odpowiadał, bo stróża Srogi do mieszkania wepchnął i tam zamknął, a reszta znikła z bramy, jak wymiótł. Pokołatali, pokołatali i poszli. Poczekawszy chwilę, Srogi furtkę otworzył, uchylił trochę. Już śpiew było wyraźnie słychać, a z drugiej strony stuk kopyt końskich. Wyjmuj, woła na mnie. Byłem przedtem już w tylu sprawach, ale zawsze z Bronkiem, tu pierwszy raz z babką. Rzucać nią to nas uczono, ale zawsze. Co innego rzucać tak, co innego w ludzi. Pamiętam, ręce mi drżały, że ledwiem sznurek od tej jedwabnej torby rozplątał. I nie ze strachu przecie, ale bez ten pośpiech, czy aby zdążę. Bo już słyszę, ruszyli z kopyta, dudni po bruku, jakby beczkę toczył. Czas, krzyczy Srogi, furtkę na oścież otworzył. Wypadłem. Leci na mnie chmura koni, szczęk, łoskot, krzyk. Rzuciłem. Błysk, dym, huk straszny. Potem już nic nie widziałem, gdyż uderzyło mnie w piersi jak młotem, zamroczyło i potoczyłem się pod mur.
Gdym się ocknął, byłem znowu w bramie. Srogi tarmosił mnie za ramię. Piorun, piorun, towarzyszu, ocknij się. Uciekamy, oni tu będą za chwilę. Słyszysz, piechota, drugiej nie mamy. Wezmą nas. Chodź, towarzyszu, chodź, zaraz tu będą. Ręką oczy przetarłem, bo mi coś wzrok przysłaniało, patrzę, krew. Nie było czasu na wycieranie się. Srogi mnie pchał przed sobą siłą. Do bramy już się dobijali żołnierze, klęli i walili kolbami karabinów w furtkę. Na szczęście klucz od niej miał Srogi w kieszeni. Podwórko tego domu było od sąsiedniego oddzielone przybudówką i murem. Srogi drabinkę znalazł, nie wiem już gdzie, bo siedziałem jak ogłuszony z mygłą w głowie i oczach. Dostaliśmy się na dach, a z dachu przeciągnąwszy tę samą drabinę na drugą stronę. Robiłem, co mi Srogi kazał, ale nic nie rozumiałem i dopiero potem, jak mi opowiedział wszystko, skapowałem, jak to było. Nikt nas nie widział, bo wszystkie lokatory w strachu wielkim pochowały się po dziurach. Ledwieśmy zeszli na drugą stronę, usłyszeliśmy krzyki i tupot nóg żołnierskich na opuszczonym przez nas podwórku. Srogi drabinę pośpiesznie od muru odstawił i rzuciliśmy się do bramy. Ale brama okazała się również zamknięta, a przez nią przez szpary dostrzegliśmy żołnierzy. Ani stróża, ani stróżowej nie widać nigdzie. Nie było rady. Po schodach puściliśmy się na górę, pukamy na pierwszym piętrze, na drugiem, chcieliśmy prosić, żeby nas ukryli, nikt nie otwierał. Dom jak wymarły. Dopiero na trzecim piętrze znaleźliśmy lokal otwarty, puściutki. Stoją szafliki z farbami, pędzle leżą, stoją drabinki, ale żywego ducha nie widać. Okno otwarte. Srogi wyjrzał na ulicę. Narodu jak wymiót, ani żywej duszy, same sołdaty i policaje. Ha, będziemy się bronić, mówi. Połóż się trochę i wypocznij, a ja tymczasem pomyślę. Położyłem się na podłodze, wyciągnąłem wygodnie i oczy przymknąłem, a on tymczasem furt po pokojach chodzi. Wraca, niesie jakiś fartuch, zawalany farbami i taką szczapczynę. Wstawaj, mówi. Wytrzyj oblicze swoje, będę cię malował. Wstałem. Patrzę, zwariował czy co? A on czapkę mi na głowę włożył, we fartuch ubrał, potem bierze pędzel, macza w farbie i furt mnie z tyłu i boków zaczyna kropić. Wtedy mi w mózgownicy jasność powstała, skapowałem w lot, o co chodzi, szczególnie kiedy siebie też pokropić kazał. Wzięliśmy szafliki, pędzle, drabinkę, schodzimy na dół. W bramie żołnierzy, salcesonów moc i trochę wystraszonych, spędzonych lokatorów. Stróż stoi po środku, rewirowy trzyma go za halc. My się w tłum wmieszali, drabinkę oparli o ścianę, patrzymy, słuchamy, czekamy, co z tego będzie.
Tu są, woła rewirowy. Nigdzie indziej uciec nie mogl. Gadaj, gdzie się schowali? Stróż płacze, przysięga, że nikt nie przechodził, że brama była zamknięta. Więc muszą tu być. Rewizja. Sypnęli się od lokalu do lokalu, w bramie zostawili tylko sołdata i stujasa. My dalej buntować kobiety, żeby prosiły o wypuszczenie, a sami znów bierzemy nasze szafliki i drabinki. Puścić, powiadamy, robota pilna, majster kazał zaraz wracać, wytrąci nam. Żołnierz owszem, głową kiwa, że puści, ale stujas każe rewirowego czekać. Bracia, toć to potrwa dzień cały, a mamy robotę terminową, wojenną u jenerała w mieszkaniu na Marszałkowskiej numer 125. Stróż patrzy na nas zbaraniałymi oczyma, widocznie mu coś po głowie chodzi, ale milczy, bo mu srogi palcem nieznacznie pogroził. Posłał stujas do rewirowego z zapytaniem drugiego salcesona, a gdy ten długo nie wracał, a myśmy mu złotówkę wsunęli w łapę. Puścił nas. Idziemy spokojnie mimo wart, mimo żołnierzy, poglądają na nasze szafliki, na drabinkę i puszczają gamonie. Tak doszliśmy do Marszałkowskiej, gdzie nas znowu oficer zatrzymał, obejrzał, wypytał i wreszcie ostatecznie zwolnił. Daliśmy nura w tłum gapiów i wypłynęli z przechodniami aż koło wiedeńskiego dworca. Za dworcem w Jerozolimskich oparliśmy drabinkę zacnie o mur, szafliczki postawili obok i zostawili na wieki wieczne, a sami skręcili przez Nowowielką w bok, stamtąd na Żurawią, gdzie wzięliśmy dryndę i machnęli do domu. Srogi odwiózł mnie i kazał się natychmiast położyć do łóżka i nie wychodzić. Ale gdzie zaś tam można było w te czasy w domu usiedzieć albo w betach leżeć? Przespałem się tylko i wieczorem byłem na wiecu, gdzie opowiadano cuda o zamachu, o tem jak cały oddział kozuniów, poszarpany przez bombę, wyleciał w powietrze, niby garść rozwianego pierza. Opowiadano, że nogi i ręce to aż poznajdowano na balkonach i dachach Marszałkowskiej i Chmielnej ulicy. Śmiałem się z tego i zabawnie mi było słuchać, jak to rozmaici i rozmaicie mówią, kto to zrobił. A głównie chwalili się SDcy. Dopiero nazajutrz pojawiła się proklamacja od partii i całą rzecz dokumentnie opisała jako zemstę ludu za teatralny plac. Tak to było, kochany towarzyszu. A teraz co? Nic z tego wszystkiego. Proletariusz w pogardzie, robotnika uciskają. Umilkł, głowę zwiesił, na twarzy znowu wybiła mu męka. To może wy, towarzyszu, oswobodziliście też tych z Pawiaka? Zapytał pośpiesznie Józef. Nie, to nie ja, odpowiedział ze szczęśliwym uśmiechem. Ale wiem dokumentnie, jak było, bo tam byli moi przyjaciele. A to ci kawał, sam Skałon go pochwalił. I znów zaczął opowiadać zdarzenie pośpiesznie i wielosłownie, jakby chciał utopić w potoku wyrazów nurtującą go myśl okropną.
Józef wciąż mu podsuwał coraz nowe tematy, a miał ich w swych wspomnieniach piorun skarby nieprzebrane. Najchętniej mówił o czynach śmiałych, bohaterskich, o napadach bojówek na oddziały wojsk, opisywał o zatrzymaniu pociągów w Rogowie pod Łapami i w wielu innych miejscach. Bojowcy i pepesi w tych wspomnieniach, ubrani tęczowymi barwami legendy, promieniejący blaskiem czynów rycerskich, romantycznych, obdzieleni męstwem niezwykłym, rozumem niezrównanym, wzruszającym poświęceniem, urastali do wielkości nadludzkiej. Od czasu do czasu Piorun zatrzymywał się żałośnie w ciągu opowiadania i pytał Józefa. I cóż, towarzyszu? Rozumiecie teraz, że jedną mam ochotę, kiedy stanę o świcie na czerwonym polu, krzyknąć, niech żyje PPS. Cóż, kiedy mi nie wolno, bandytą jestem, notowanym w gazetach bandytą. Pocieszał go Józef jak umiał, tłumiąc wzbierający płacz w piersiach. Upewniał, że z czystym sumieniem może się uważać za PPS-owca, gdyż zrozumiał przecież swoją omyłkę. Wtedy rozweselił się trochę skazaniec i rzekł uroczyście. A więc, towarzyszu, pamiętajcie, powiedzcie im, żem ja się nawrócił i że proszę ich o przebaczenie, że serce moje zawsze ku nim ciągnęło, a tylko ten prowok przeklęty. Józef poglądał ukradkiem na twardą, chłopską twarz skazańca, ożywiającą się jedynie w chwili uśmiechu szeregiem białych zębów i czuł, że mu serce w piersiach coraz boleśniej zamiera. Tak czas im zszedł do świtu. Nastał dzień niepostrzeżenie i zajrzał bladem obliczem do ciemnej celi, tłumiąc brudne światło kopcącej naftowej lampki. W korytarzu zrobił się ruch, rozległ stuk kroków. Piorun podniósł oczy ku oknu i dostrzegł świtanie. Już niedługo, rzekł wstając. Powiedz, powiedz towarzyszom. Drzwi otwarły się, ukazały mundury i czarne cywilne ubiory, a spośród nich wynurzyła się postać księdza. Pan musi odejść stąd, zwrócił się naczelnik więzienia do Józefa. Ten przystąpił drżący do Pioruna i objął go ręką za szyję i zaczął w usta całować. Skazaniec drżał, jak i on, drobnym, niedostrzegalnym drżeniem. Powiedz, że umrę mężnie. Nie zobaczą, że się boję, nie zobaczą. Te psiekrwie. Ale nie będę krzyczał, niech żyje Pepes, żeby nie powiedzieli, że Pepesi to bandyci. Umrę w cichości. Pozdrów wszystkich, szeptał gorączkowo, nie odrywając pałającej twarzy od policzków Józefa. Dosyć, już dosyć, nalegali żandarmi. Rozłączono ich. Nawpół przytomny, popychany przez wachmistrza, oddalił się Józef ze strasznej celi. Gdy znalazł się u siebie, padł twarzą na pościel i długo nieutulenie płakał. W parę tygodni potem wywieziono go do Moskwy, aby stamtąd wysłać etapem na daleką północ Syberii.
Doceniasz? Subskrybuj.